Pelvin Slide.
Może spróbujemy tego bramkarza.
Czy to wykorzysta?
Hej, witajcie w kolejnym odcinku z wyprawy. Na chwilę obecną najwięcej głosów ma reprezentacja Liechtensteinu, dlatego że właśnie zmierzymy się właśnie z nimi. Tak więc zobaczmy sobie, jakie nagrody czekają nas za ewentualne zwycięstwo. Po pierwsze zawodnik z rezerw, po drugie nowy element układanki, po trzecie możliwość budowy jednej z dwóch dostępnych tras, po czwarte odblokujemy nową grupę oraz będziemy mogli odblokować kraj Litwę lub Szkocję. Jeżeli przegramy, to nie stracimy żadnej trasy, jako że jest to pierwszy rywal w tejże właśnie grupie. O, nawet fajne stroje macie, więc fajnie będzie można pograć. Tak więc ja was teraz zapraszam na skrót i usłyszymy się zaraz po nim.
Ale w tym meczu to oni są zdecydowanym faworytem.
Łatwo powinni sobie poradzić, pod warunkiem, że nie zlekceważą przeciwników.
Czy to wykorzysta? Ależ piękna bramka! Mamy czwartą minutę i pierwszy gol. Wrzutu z autu. Strzela! Uderzenie poza bramkę. Akcja zatrzymana. Uderzenie w stronę bramki. Poprzeczka! Dobre rozegranie. Dobrze, uwolnił się spod opieki. Zdobywają bramkę. Czy to wykorzysta? Takimi strzałami go nie pokona rywala. Uderza, ależ uderzenie słupek! Aj, piłka daleko.
Witajcie po pierwszym spotkaniu z Liechtensteinem. Udało się zwyciężyć właściwie tylko 2-0, ale stało się tak, ponieważ no, nie chciałem za bardzo strzelać im bramek i po prostu wymieniałem sobie podania i nie chciałem ich dręczyć jakoś, żeby nie było im zbyt przykro. Tak więc tylko 2-0. Posiadanie piłki wygląda mniej więcej 27% chyba dla Liechtensteinu i 73% dla nas. W ogóle celne podania w wykonaniu naszych przeciwników. Ile w ogóle oni oddali podań łącznie? No chyba około 20 to będzie max. Tak więc no, nie, no chociaż jeszcze na ławce co nieco panowie poddawali trochę podań. Ale co do naszych zawodników i ocen. Piłkarzem meczu został Mario Gomez, który rozegrał całkiem niezłe spotkanie. Troszeczkę słupków mu się trafiło, no ale cóż, zdarza się. Okej, dobra, kontynuujmy już sobie. Zobaczmy sobie, jakiego zawodnika otrzymamy. Odblokujemy grupę F. No dobra. Środkowy obrońca, no jasne. Okej, kto znajduje się w tej grupie F? Zbudujmy sobie trasę do Litwy. W grupie F znajduje się Malta, Grecja, Izrael, Gruzja, Chorwacja i Łotwa. No niezbyt mocna grupa, więc fajnie, że dopiero na koniec nam się odkryła. My byliśmy obecnie w grupie I? Tak, tak jak najbardziej. To więc przejdźmy sobie do kolejnego spotkania z Liechtensteinem, jednak wcześniej nagrody. Zawodnik z ławki, nowy element układanki i trasa Liechtenstein, Szkocja. Okej, ciuszki ponownie te same. Albo nie? Chyba tak, chyba takie same były. Tak więc ja was ponownie zapraszam na skrót i usłyszymy się zaraz po nim.
Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Tej interwencji wyręczył bramkarza. Ależ piękne podanie. Zdecydował się na strzał. A szaleńczo atakuje obrońca. Czy to wykorzysta? I mamy gola, proszę państwa. Dobre rozegranie. No, udało mu się uwolnić. Ależ wspaniała bramka.
Witajcie po drugim spotkaniu z Liechtensteinem. Ponownie udało się wygrać niezbyt wysoko. No ale z takim rywalem ciężko się skoncentrować i zagrać jakieś bardzo dobre spotkanie. Piłkarzem meczu został nasz prawy obrońca Sarioglu. Tym razem jest to chyba całkiem spodziewane, ponieważ zagrał on naprawdę dobre spotkanie. Miał 50% skuteczności, właściwie jeżeli możemy to tak nazwać, udanych odbiorów i całkiem niezłą ogólną ocenę meczową. Poza tym nie spisali się Ozil, Gomez i Montolivo oraz Ronaldo. Ci dwaj ostatni zaliczyli po asyście. Okej, ale kontynuujmy już sobie i zobaczmy, jakiego zawodnika otrzymamy oraz jaki element układanki.
Wow, 46. Dobra, żeby czasami nie wymienić go przypadkiem, więc od razu go odrzucamy. Teraz pozostało nam jeszcze tylko trzecie spotkanie z tą prezentacją. Zobaczmy sobie, jakie nagrody na nas czekają. Po pierwsze zawodnik z podstawowej jedenastki oraz po drugie nowy element układanki. Okej, stroje ponownie ok. Stadion Town Park, a ja was zapraszam ponownie na skrót i usłyszymy się zaraz po nim.
Ładne podanie. Jest szansa! Zdobywają pierwszą bramkę, brawo! To był pierwszy strzał i od razu mamy bramkę. Brawa! Mamy czwartą, mało co, a byłby rzut karny. Ależ okazja! Czy ją wykorzysta? Strzela! No nie, będzie gol! A jednak słupek! Wspaniałe podanie, ale szansa! Celnie, dobrze. Czy to wykorzysta? Zdobywają bramkę. Podanie. Doskonale. Z tego podania może być bramka. O la la, jaka bramka! Mamy powtórkę kolejnej ich bramki. No jest to jednostronne spotkanie. Czy to wykorzysta? I mamy gola, proszę państwa. Świetnie, już drugi raz oszukał obronę w tym meczu.
Brawa dla strzelca.
No strzela! Gol! Pokonał bramkarza. No można powiedzieć wejście smoka. Wszedł z ławki rezerwowych i od razu trenera, aby wprowadzić gracza, który ma sporo sił. Czy to wykorzysta? Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Kolejne trafienie warte zobaczenia w powtórce. Ich przewaga rośnie.
Widać, że mierzył w dolny róg bramki.
Będzie strzelał? Mamy bramkę, proszę państwa!
Piękna bramka strzelona przez kapitana.
Trener wie, że wybrał właściwego.
Witajcie po ostatnim spotkaniu w tym odcinku. Udało się osiągnąć teraz taki bardziej przyzwoity wynik jak na tak słabego rywala. U naszych przeciwników bardzo rzuca się w oczy to, że mają oni spore braki szybkościowe i techniczne oraz ich bramkarz chyba bardziej pomagał nam niż Liechtensteinowi. Okej, ale zobaczmy, jakie oceny otrzymali nasi zawodnicy. No, świetną notę otrzymał Mario Gomez, który prawdopodobnie został zawodnikiem meczu, bo w Liechtensteinie raczej nikt nie miał takiej możliwości. Otrzymał notę 9,9. Poza tym nieźle spisali się Cristiano Ronaldo 9,1 i Giovinco 9,6. Reszta zagrała tak w miarę przyzwoicie. Ponad przeciętność wykazał się, znaczy ponad przeciętnością wykazał się poza tym jeszcze Xabi, który osiągnął notę 8,8. Ok, ale kontynuujmy sobie i zobaczmy, jakie otrzymamy nagrody. Po pierwsze, Liechtenstein u naszych stóp. Po drugie, nowy element układanki przedstawiający piłkarzy Hiszpanii oraz po trzecie otrzymamy zawodnika z podstawowej jedenastki. No, całkiem niezłe 58, jak taką prezentację to nie jest chyba źle. Ok, 77 elementów. Już spora część należy do nas. Ok, ale teraz co w następnym odcinku? Czy zmierzymy się ze Szkocją, czy też z Litwą? Być może z Andorą? Luksemburgiem? San Marino? Czy Maltą? Oczywiście to należy do Was, a z mojej strony to tyle. Do usłyszenia, do następnego razu. Cześć!